Ojciec MICHEL RODRIGUE i objawienia maryjne o zniszczeniu miast. Gorące pozdrowienia dla naszych drogich braci i sióstr w wierze katolickiej. Z wielką radością witamy Was ponownie na naszym kanale. Mamy nadzieję, że Twój dzień jest głęboko błogosławiony przez Chrystusa i że ten film jest dla Ciebie źródłem refleksji i duchowości. Zapraszamy do subskrybowania kanału, aby móc śledzić najnowsze i najistotniejsze aktualizacje dotyczące tematów wiary, proroctw i duchowości katolickiej. Dziś porozmawiamy o objawieniach i proroctwach Maryi Dziewicy w La Salette, objawionych 19 września 1846 roku dwojgu młodym pasterzom Melanie Calvat i Maksyminowi Giraud w małej górskiej wiosce La Salette we Francji. Objawienia te, oficjalnie uznane przez Kościół katolicki, do dziś pozostają przedmiotem głębokiej refleksji, zainteresowania i debaty teologicznej. Orędzia przekazane przez Dziewicę Maryję były pełne surowych ostrzeżeń i proroczych przepowiedni dotyczących przyszłości świata i Kościoła. Wzywają one bezpośrednio do osobistego nawrócenia, pokuty i niezachwianej wierności wierze katolickiej. Chociaż niektóre z objawień są uważane za kontrowersyjne, proroctwa z La Salette oferują mieszankę ostrzeżeń i nadziei. Wzywają wiernych do duchowego przygotowania się na czasy wielkiego ucisku, naznaczone boską interwencją i wezwaniem do odnowienia wiary. Wśród najbardziej uderzających punktów tych orędzi są przepowiednie zniszczenia na wielką skalę. Dziewica Maryja ostrzegała przed niszczycielskimi wojnami, które mogą spustoszyć ludzkość, czemu towarzyszyć będzie zniszczenie dużych miast, takich jak Paryż i Marsylia. Ponadto wskazała na poważny kryzys w samym Kościele katolickim, który stanie w obliczu trudnych czasów podziałów i duchowych wyzwań. Objawienia te, choć niepokojące, niosą ze sobą jasne przesłanie, pilną potrzebę nawrócenia i modlitwy. Zachęcają nas do refleksji nad stanem naszej duszy, naszymi codziennymi postawami i naszym zaangażowaniem w nauczanie Chrystusa. Jest to wezwanie, aby nie tylko patrzeć na niebezpieczeństwa, które mogą nadejść, ale skupić się na sile naszej wiary i obietnicy Bożego odkupienia. Dziękujemy, że jesteście z nami w tym czasie refleksji. Niech orędzia z La Salette inspirują nas do życia w nieustannej modlitwie i duchowej czujności, zawsze ufając Bożemu miłosierdziu i miłości. W swoich objawieniach w górskiej wiosce La Salette Dziewica Maryja przekazała przepowiednie, które nadal głęboko rezonują w duszy Kościoła katolickiego. Wśród jej najbardziej uderzających ostrzeżeń ujawniła, że symboliczne miasta, takie jak Paryż i Marsylia, zostaną zniszczone, wyznaczając okres bezprecedensowych zawirowań.
Ostrzeżenia te nie ograniczały się jednak do fizycznego zniszczenia. Matka Boża podkreśliła również moralną i duchową dekadencję, która spotka ludzkość, wzywając do pilnego powrotu na ścieżkę sprawiedliwości, wiary i szczerego nawrócenia. Orędzia z La Salette wykraczały poza ziemskie wydarzenia i dotykały głębi życia Kościoła katolickiego. Dziewica Maryja ostrzegała przed poważnym kryzysem wewnętrznym, wspominając o infiltracji wrogów wiary i korupcji, która podkopie Kościół od wewnątrz. Ten okres duchowej ciemności będzie charakteryzował się skandalami, ogólną utratą wiary i wewnętrznymi podziałami. Jedna z najbardziej niepokojących przepowiedni wskazywała na możliwość, że sam tron papieski zostanie zajęty przez antychrysta, reprezentującego szczyt zepsucia i niezrównany kryzys duchowy. Jednak pośród tych ponurych ostrzeżeń Dziewica Maryja przyniosła również przesłanie nadziei. Mówiła o nadejściu wielkiego monarchy, sprawiedliwego i pobożnego przywódcy, którego misją będzie przywrócenie porządku i wiary w Europie. Monarcha ten będzie narzędziem oczyszczenia i odnowy, prowadząc Kościół z powrotem do jego pierwotnej chwały. Ta długo oczekiwana i wywyższona postać symbolizuje obietnicę boskiego miłosierdzia, reprezentując zwycięstwo dobra nad złem i przywrócenie boskiej misji Kościoła. Proroctwa z La Salette nie przeszły jednak bez szwanku przez kontrolę i kontrowersje. Wkrótce po objawieniach orędzia zostały dokładnie przeanalizowane i zapieczętowane przez władze kościelne, w tym arcybiskupa Grenoble. Dopiero w 1999 roku francuski ksiądz ponownie odkrył te objawienia, wzniecając debatę na temat ich autentyczności i treści. Podczas gdy wielu interpretuje proroctwa jako pilne wezwanie do nawrócenia i duchowego przygotowania, inni pozostają sceptyczni, kwestionując ich ważność i znaczenie. Pomimo wątpliwości i kontrowersji, Watykan oficjalnie uznał orędzia z La Salette, doceniając je jako źródło pobożności i wiary. Objawienia te nadal stanowią punkt refleksji dla wiernych, przypominając nam o nieustannej potrzebie duchowej czujności, modlitwy i ufności w Boże miłosierdzie. Kościół oficjalnie uznaje autentyczność objawień z La Salette, podkreślając wezwanie Maryi Dziewicy do pokuty, nawrócenia i modlitwy. Jednak bardziej delikatne aspekty orędzi, takie jak odniesienia do Antychrysta i przyszłych ucisków, pozostają przedmiotem intensywnej debaty teologicznej.
Objawienia te prowadzą do głębokich refleksji na temat wiary, Kościoła i przyszłości ludzkości. Jednym z głównych tematów proroctw z La Salette jest ostrzeżenie przed infiltracją i korupcją w samym Kościele. Dziewica Maryja ostrzegała, że wróg będzie działał w subtelny i niebezpieczny sposób, przenikając do serca Kościoła, aby zepsuć wiarę i doprowadzić do okresu wielkiej duchowej ciemności. Ten proroczy scenariusz wskazuje na trudne czasy, naznaczone skandalami i kryzysami wiary, które przyniosą zamieszanie i podział wśród wiernych. Jedną z najbardziej niepokojących przepowiedni była możliwość objęcia tronu papieskiego przez Antychrysta. Byłoby to wydarzenie o apokaliptycznych proporcjach, symbolizujące najwyższy poziom korupcji i utratę duchowego przewodnictwa w Kościele. Obraz ten wzmacnia powagę ostrzeżeń Maryi Dziewicy, zachęcając wiernych do zachowania czujności i stanowczości w wierze w obliczu takiego zagrożenia. Jednakże nawet pośród tych ponurych przepowiedni orędzia z La Salette niosły również nadzieję. Dziewica Maryja mówiła o nadejściu wielkiego monarchy, przywódcy wybranego przez Boga, przeznaczonego do prowadzenia Kościoła i ludu Bożego przez ciemność. Monarcha ten będzie postacią sprawiedliwości, pobożności i boskiego przywództwa, przywracając porządek, pokój i wiarę. Symbolizowałby boskie miłosierdzie i triumf dobra nad złem, prowadząc ludzkość w nową erę duchowej odnowy. Proroctwa z La Salette były nie tylko ostrzeżeniami przed przyszłymi niebezpieczeństwami, ale także duchowymi wskazówkami, jak stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom. Nacisk Maryi Dziewicy na pokutę, nawrócenie i modlitwę wzmacnia potrzebę wiernych, aby pozostali mocni w wierze i przygotowani na czasy próby. Jej przesłanie pozostaje aktualne, zwłaszcza w czasach, gdy wiele osób stoi w obliczu kryzysu wiary, a Kościół zmaga się z wewnętrzną i zewnętrzną krytyką. Bardziej niż ostrzeżenia, przesłanie z La Salette jest zaproszeniem do osobistej i zbiorowej odnowy. Dziewica Maryja wzywa wiernych do powrotu do czystszej i szczerszej wiary, opartej na osobistym nawróceniu, zaangażowaniu w modlitwę i życiu podstawowymi wartościami chrześcijaństwa. To wezwanie rozbrzmiewa silnie, wzywając każdego chrześcijanina do refleksji nad własną wiarą, obecnym stanem Kościoła i przygotowaniem się na duchowe wyzwania, które są przed nami. W ten sposób proroctwa z La Salette pozostają drogowskazem i nadzieją, przypominając nam, że nawet w najciemniejszych czasach światło wiary i Bożego miłosierdzia zawsze będzie świecić dla tych, którzy ufają Bogu i podążają Jego drogami. Proroctwa z La Salette nadal stanowią podatny grunt dla szeroko zakrojonych refleksji teologicznych, odnoszących się do złożonej interakcji między naturą boskich objawień a misją Kościoła, polegającą na rozeznawaniu i interpretowaniu takich przesłań. Traktowanie tych objawień przez władze kościelne, w tym ich początkowe zapieczętowanie i późniejsze ponowne odkrycie, zrodziło głębokie pytania o przejrzystość i interpretację tzw. objawień prywatnych. Debata ta pozostaje kluczowa w kontekście, w którym wciąż pojawiają się nowe objawienia i orędzia, stawiając przed Kościołem wyzwanie wyważenia roztropności i wiary w procesie rozeznawania. Orędzia przekazane przez Dziewicę Maryję w La Salette oferują głęboką wizję przyszłości Kościoła katolickiego i świata. Pomimo alarmującego tonu wielu ostrzeżeń, w tym niszczycielskich wojen, powszechnego zniszczenia i korupcji w samym Kościele, objawienia te nie są pozbawione nadziei. Obietnica przybycia wielkiego monarchy, symbolicznej postaci boskiej interwencji, niesie ze sobą wizję duchowej odnowy oraz przywrócenia porządku i wiary. Ten pobożny przywódca byłby narzędziem boskiego miłosierdzia, prowadzącym wiernych ścieżką odkupienia i pokoju. Centralnym elementem proroctw z La Salette jest wezwanie do pokuty, nawrócenia i modlitwy. Dziewica Maryja wzywała wiernych, by przygotowali się na nadchodzące uciski, stawiając czoła wyzwaniom z odwagą i wiarą. Choć ostrzeżenia przed wewnętrznym zepsuciem i duchowymi kryzysami są głęboko niepokojące, służą również jako pilne wezwanie do osobistej refleksji i odnowy życia chrześcijańskiego. Orędzia z La Salette nie tylko ostrzegają przed zbliżającymi się niebezpieczeństwami, ale także zachęcają do konkretnego i duchowego działania. Przypominają nam, że nawet w czasach ciemności Boże miłosierdzie pozostaje dostępne dla tych, którzy wybierają drogę wiary i posłuszeństwa nauczaniu Chrystusa. Przesłanie jest jasne. Wytrwałość w wierze, nawet w obliczu przeciwności, ma fundamentalne znaczenie dla odkupienia i duchowej odnowy. Dziś orędzia z La Salette nadal inspirują zarówno do refleksji, jak i do działania, wzywając chrześcijan do pogłębienia relacji z Bogiem i umocnienia wiary. Podkreślają potrzebę powrotu do życia szczerej modlitwy, prawdziwego nawrócenia i zaangażowania w podstawowe wartości chrześcijańskie. Wizja nadziei przedstawiona przez Dziewicę Maryję wzmacnia pewność, że pomimo ucisków ostateczny triumf dobra jest nieunikniony, podtrzymywany obietnicą Bożej odnowy i Bożego miłosierdzia. W ten sposób proroctwa z La Salette pozostają ponadczasowym przypomnieniem, że niezachwiana wiara jest kluczem do stawienia czoła przeciwnościom i że prawdziwa odnowa zaczyna się w sercu każdego wierzącego, prowadząc nas wspólnie ku silniejszemu Kościołowi, głęboko zakorzenionemu w Bożej misji.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw polubienie i subskrybuj kanal Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTube. Włącz powiadomienia, klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.